Drodzy Państwo, spotkaliśmy się w tym pięknym, urokliwym miejscu po to, żeby poznać tegoroczne laureatki plebiscytu Kobieta z Charakterem. Ale zanim rozpoczniemy w pełni naszą galę, uprzejmie poinformuję, że na przestrzeni 12 lat kapituła wyróżniła już 75 kobiet. Wszystkie kobiety z iskrą i to prawdziwą iskrą, są cudowne i najlepsze, najpiękniejsze, jakie tylko możemy sobie wyobrazić.
Werbowa jak doszczeczka, doszczeczka. Biła w poli na stoczka, na stoczka. Na wse pole lelie, lelie. Zwitki witer powije, powije.
Ja pochodzę ze środowiska wiejskiego. Tam, gdzie często o tych małych pszczółkach pracowitych nie mówi się zupełnie. Bardzo chciałam, aby wyróżniać przede wszystkim nie te osoby z pierwszych stron gazet, które są pokazywane czy naznaczone politycznie, ale te osoby, które w poszczególnych środowiskach odgrywają przeogromną rolę. Tam są mecenasami kultury, sztuki, prowadzą różnego rodzaju twórczość ludową. I właśnie takie osoby chcemy wyszukiwać w terenie, je pokazywać, po prostu nagradzać, żeby dzisiaj o nich powiedzieć. To mam nadzieję, że dla nich jest prawdziwa radość, że właśnie mówimy o ich tak ogromnej roli, często matki, żony. Jak wiemy, po ciężkich chorobach te osoby się po prostu realizują. Chcą zrobić coś nie tylko dla siebie, ale zrobić dla środowiska, w którym po prostu istnieją. I dlatego chcę o takich kobietach po prostu mówić, rozmawiać, pokazywać, bo one są też naprawdę wielkie i są to kobiety z charakterem.
Naprawdę, jaka jesteś, nie wie nikt, bo tego nie wiesz, nawet sama ty. W tańczących wokół szarych lustrach dni rozbłyska twój Złoty śmiech przerwany w pół, czuły gest w pamięci składam wciąż, pasjans samych serc.
Chciałbym przedstawić Państwu osobę bardzo wszechstronną, przedsiębiorczą, a zarazem kobietę wyjątkową. To dzięki jej pomysłowi 82 kobiety zostały nagrodzone statuetką Kobieta z Charakterem. Nikomu już chyba nie muszę przedstawiać. Wszyscy zawołajmy głośno. Irena Petryna! Witamy brawami ósmą laureatkę dzisiejszej gali. Pani Irena Petryna, dyrektor szpitala w Samodzielnym Publicznym Zespole Gruźlicy i Chorób Płuc w Olsztynie, która niezmiennie od 17 lat stawia na jego dynamiczny rozwój. Świadczą o tym wielokrotne wyróżnienia i prestiżowe nagrody. Z wykształcenia nauczyciel, z pasji samorządowiec i polityk. Wybitna osobowość o ogromnych dokonaniach dla społeczeństwa. W 2013 roku pani Irena otrzymała prestiżowe wyróżnienie Menadżer Roku w ochronie zdrowia 2012. Wyróżnienie przyznano za doskonałość zarządzania, wyprowadzenie szpitala z długów oraz dynamiczny rozwój placówki. Wczoraj z rąk obecnego pana marszałka Marka Gustawa Brzezina jako dyrektor szpitala otrzymała diamentowy laur, najlepszy z najlepszych, za kompleksowe leczenie schorzeń układu oddechowego. Należą się brawa.
Drodzy Państwo, ta niespodzianka, która niby jestem przedsiębiorcza i wszystko zawsze wywęszę. Tym razem jest to kompletna dla mnie niespodzianka i zaskoczenie. Każdy człowiek zasługuje na pomoc, jeśli takiej pomocy potrzebuje i zawsze to staram się czynić na swojej drodze długiej pracy zawodowej. Dziękuję za tą niespodziankę, która została stworzona, a zawsze mam nosa i wszystko wyczuwam, prawda, drodzy pracownicy?
Czerwoni czoboty, czoboty, Kasiwko i roboty, roboty. Werbowa doszczeczka, doszczeczka. Biła moho mosteczka, mosteczka.